Jest ze mną trener Pogoni Kraków. E, Chciałam zapytać, jak wrażenia po turnieju, jak oceniasz postawę swojej drużyny na tle innych e, rywali? No jak się podobało, czy w ogóle cała formuła turnieju przypadła Wam do gustu?
Cieszymy się, że mogliśmy wziąć udział w tych rozgrywkach. Bardzo fajna formuła, wszystko sprawnie szło, mecze praktycznie jeden po drugim, więc wszystko jak najbardziej tutaj organizacyjnie ekstra. Ze swoich piłkarzy jesteśmy też bardzo zadowoleni, super pokazywali się na boisku, przede wszystkim bardzo dużo akcji indywidualnych, driblingów, dużo też strzelonych bramek, dzisiaj to już w ogóle masakra, polecieli. Także naprawdę jesteśmy bardzo zadowoleni.
E, A jak poziom innych drużyn by trener ocenił?
Fajne jest to, że jest podział na te dwie grupy, na grupę zaawansowaną i tą średnio zaawansowaną, początkującą. Bo my akurat tutaj występujemy, dwa czternaście występuje w tej grupie zaawansowanej, a dwa piętnaście rocznik występuje w tej grupie początkującej. Fajne to jest, bo no, drużyny są bardziej wyrównane i te mecze nie są aż tak zdominowane przez jeden zespół, więc to jest jak najbardziej na plus. Dużo ciekawych meczy, dużo wyrównanych starć, więc ekstra.
Jak tam w klasyfikacjach drużynowych i indywidualnych? Chyba kilku zawodników z waszej drużyny, e, z tego co pamiętam, no przede wszystkim zapamiętam jakieś takie ładne bramki i akcje. Z tego chyba Pogoń słynie.
Tak, no staramy się przede wszystkim, stawiamy właśnie na indywidualny rozwój każdego zawodnika, przede wszystkim no, w tej, na tym etapie zależy nam na, na dużo prowadzenia piłki, driblingu, dużo strzałów, no ale fakt, że już zawodnicy sami z siebie wykonują takie akcje czasami z podaniami, że naprawdę można przecierać oczy ze zdumienia. I jest kilku naprawdę zawodników o dużym potencjale.
No dobrze, zobaczymy, jak sobie będą radzić w kolejnych edycjach, bo rozumiem, że wiosną też się widzimy.
Na pewno.